Hehe, ej, Jorguś, patrz ino, zaakceptowali te E T F-y. Hehehehe. Tej, kaj ty mnie do izby włazisz, tyś nie jest Jorguś, tyś geszenki rozdawał w zeszłym miesiącu. Pierunie, ja mam do was jeszcze jeden geszynk, poczkej, we wtorek o godzinie osiemnastej zaczynamy. Przyjdę tu jeszcze do ciebie, hopie. A, co on kombinuje, ten święty? Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Mamy to. Bitcoinowy spotowy E T F został zaakceptowany. W pierwszym dniu handlu wolumen na E T F-ach wyniósł cztery przecinek sześć miliarda dolarów, a cena bitcoina przekroczyła czterdzieści osiem tysięcy. Eric Balchunas na swoim Twitterze informuje, że tylko wczoraj na wszystkich jedenastu spotowych E T F-ach było siedemset tysięcy transakcji. W pierwszej trójce kupujących mamy Grayscale, BlackRock i Fidelity. Wczoraj napisałem na Twitterze, że jak dla mnie zaczynamy korektę. Zaraz po moim wpisie cena poleciała na prawie czterdzieści dziewięć tysięcy. Dostałem od was trochę hejtu. Dzisiaj Bitcoin jednak jest za niecałe czterdzieści sześć tysięcy, co sprawia, że jestem jeszcze większym niedźwiedziem. W mojej opinii w czytaniu trendu długoterminowego bardzo dobrym wyznacznikiem jest reakcja rynku na newsy. A news jest znakomity. E T F-y zaakceptowane, kapitał będzie wpływał do Bitcoina i to spowoduje latami wzrost kapitalizacji rynku krypto. W tym momencie powinniśmy zobaczyć zieloną świecę bogów, a jest sraczka. I to, co powiedziałem, pieniądze będą wpływały latami, ale to nie wyeliminuje korekt na rynku krypto. Moim zdaniem lecimy w dół. Dalej. Mimo zaakceptowania bitcoinowego E T F-a na rynku kryptowalut umiarkowany optymizm. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zdecydowanymi zwycięzcami są S U I plus dwanaście przecinek osiem procent oraz Blur plus dwanaście przecinek dwa procent. Przypominam, Blur ma airdrop w kwietniu. Trzeba korzystać z giełdy. Dalej, jak akceptacja E T F-a wpłynęła na rynek? Wolumen handlu bitcoinami gwałtownie wzrósł z nieco poniżej czterdziestu miliardów do obecnej wartości około czterdziestu sześciu miliardów. Kapitalizacja rynkowa kryptowalut jako całości wzrosła z jeden przecinek siedemdziesiąt siedem do jeden przecinek osiemdziesiąt cztery biliona dolarów, a obecnie w chwili publikacji spadła do jeden przecinek siedemdziesiąt trzy biliona. Dalej, świat reaguje mieszanymi uczuciami na akceptację bitcoinowego E T F-a. Na przykład Robinhood idzie za ciosem i planuje jak najszybciej wprowadzić na swoją giełdę jedenaście spotowych E T F-ów B T C. Z drugiej strony mamy sytuację z Korei Północnej, która podtrzymuje zakaz stosowania kryptowalutowych funduszy E T F. Dalej. X R P drama. S E C chce, aby sąd zmusił Ripple do przedstawienia sprawozdań finansowych. To zamieszanie przyciągnęło uwagę inwestorów, a w internecie krążą plotki o potencjalnym wprowadzeniu X R P E T F-a. Żaden nie wie. Dalej. Kryptoekspansji ciąg dalszy. Giełda Coinbase ogłosiła na swoim blogu, że rozpoczynają działalność na rynkach afrykańskich w ramach partnerstwa z Yellow Card. Nowa usługa ułatwi milionom użytkowników zakup stablecoina U S D C na sieci Layer dwa. Ekspansja dotyczy Krajów Afryki. Dalej, podczas spotkania na X Spaces Elon Musk oraz Cathie Wood, C E O ARK Invest, dyskutowali o Bitcoinie. Musk poinformował, że jest otwarty na pomysł użycia Bitcoina na portalu X, zaznaczając przy tym, że Bitcoin jest jak złoto, nie jest dobry do płatności. I patrzcie, kolejny dobry news, Elon myśli o wykorzystaniu krypto na Twitterze, nie ma reakcji cenowej. Jak dla mnie niedźwiedzią. Podczas tego spotkania padła też idea wprowadzenia B T C do płatności na Marsie. Elon Musk no nie jest przekonany. W dalszej części Cathie Wood wyraziła opinię, że cena Bitcoina osiągnie do dwa tysiące trzydziestego roku półtora miliona dolarów. A do opinii tej pani to ja nie jestem za bardzo przekonany. Tyle. Subskrybuj, lajkuj. Nara. Eee, tak, tak, łysemu urodziła się córeczka, a więc tak, łyk ze słoja i lecę.